Cześć kochani, dzisiaj wyczekiwane tanie kalendarze adwentowe z Sinsaya pojawiły się właśnie w sklepie internetowym. Kupiłam je, przyszły do mnie, więc dzisiaj otwieram. Jest tutaj biżuteria w kolorze złotym. W czerwonym to jest taka typowo świąteczna biżuteria oraz biżuteria w kolorze srebrnym, więc zapraszam Was do oglądania, jeżeli chcecie dowiedzieć się, co jest w środku. Wrzucam Wam oczywiście link do tych wszystkich kalendarzy adwentowych. Naprawdę małe pieniądze, bo wychodzi tylko dwa złote za okienko i wrzucam również link do sweterka, który mam na sobie z taką bardzo ciekawą biżuteryjną wstawką na dekolcie, biało-czarnym. Dobra, jedziemy z tym tematem, czas na otwieranko. W ubiegłych latach było tak, że w tych kalendarzach adwentowych z biżuterią srebrny, złoty była taka biżuteria bardzo uniwersalna, niekoniecznie świąteczna, więc zobaczymy, jak będzie to wyglądało w tym roku. Tutaj pierwsza para kolczyków, takie kółeczka, no i powiedzcie mi, nie ma kalendarza adwentowego w lepszej cenie, przecież czterdzieści dziewięć złotych, dwa złote za okienko, to nawet w jakichś zestawach kosmetycznych, nie kosmetycznych, tylko biżuteryjnych w Sinsayu nie wychodzi za tyle biżuteria, więc jest to totalny hicior. Numer dwa, tutaj coś większego i mamy naszyjnik. Właściwie, słuchajcie, jest to łańcuszek po prostu, więc temacik wygląda tak, że po prostu w kolejnych okienkach mogą być jakieś zawieszki i trójeczka. Według mnie, z tego co pamiętam właśnie w ubiegłych latach, najfajniejszy był tamten czerwony kalendarz adwentowy, a to dlatego, że po prostu biżuteria była świąteczna, ale jeżeli ktoś chce coś uniwersalnego, to jak najbardziej tutaj to jest dobry wybór. Zobaczcie, bardzo fajnie też zabezpieczone jest folia, produkty się nie przesuwają i kolejne kolczyki. Czy nosicie kolczyki? Jeśli nosicie, to myślę, że tutaj naprawdę będziecie zadowoleni. Takie zwykłe czerwone kółeczka. Teraz na okienko czwarte naprawdę dużo, dużo większe. No i zobaczmy, co tutaj będzie się znajdowało. W ogóle kalendarze adwentowe w tamtym roku miały identyczną grafikę, więc ja szczerze otwieram tyle tych kalendarzy adwentowych, tak naprawdę wiecie, od września do końca roku mam codziennie filmy, więc no nie pamiętam, możecie sobie zerknąć na mój kanał i porównać, czy zawartość różni się czymś, czy jest jakaś, nie wiem, podobna. No, także zapraszam Was do zerknięcia na tamte filmy. Tutaj mamy naszyjniczek z gwiazdeczką, więc bardzo mi się podoba. Taka uniwersalna ta biżuteria. Brakuje mi tu jakiejś bransoletki, takie mam wrażenie, że może się tutaj ona pojawić. Hm, chyba tak. Chyba to akurat wykrakałam. Dobrze, zobaczmy. Też mamy tutaj taki łańcuszek. Ok, czyli po prostu zwykły łańcuszek. Być może jest to do kompletu z którymś tym wcześniejszym. Ten też taki się wydawał jakby troszkę skręcony, więc może być. Dobra. Mikołajki, szósteczka. Jeżeli ciekawią Was kalendarze adwentowe z Rossmanna, to też wczoraj pojawił się na moim kanale taki odcinek, więc zerknijcie sobie. No i przypominam, że właśnie codziennie pojawiają się filmy z recenzją kalendarzy, z otwieraniem całych. I kolejne kolczyki, tym razem nie kółka, tylko takie dżety złote.
No, fajnie, fajnie to wygląda. Na pewno bardzo efektownie. Numer siedem. Spójrzcie, jakie duże, duże okienko. Więc może właśnie jakiś kolejny naszyjnik. Wiem, że w niektórych okienkach bywały takie zestawy, typu właśnie kolczyki i naszyjnik, więc być może w którymś okienku się to pojawi. Zawsze, wiecie, takie full wypas to na um, ostatnie, prawda? Tutaj mamy naszyjnik z takimi złotymi kuleczkami. Bardzo ładnie to wygląda. I on będzie taki raczej krótszy. Numer osiem. Co tutaj się znajduje, kochani? W środku mamy kolejne kolczyki z gwiazdkami i kuleczkami, więc akurat takie fajne połączenie. A nie, ja myślałam, że to są, słuchajcie, jedne kolczyki, a tutaj po prostu mamy dwie pary. No właśnie, wiele osób ma kilka dziurek. Dajcie znać, czy macie więcej niż jedna <laughs> w jednym uchu. Ciekawi mnie to. I dziewięć. Być może jakaś bransoletka się tutaj trafi. Kto wie, kto wie. Kalendarze adwentowe z Sinsaya to są zdecydowanie te kalendarze, na które najczęściej właśnie ludzie mnie pytają, o które właśnie czekają, żeby pojawiły się na kanale, więc ja Wam powiem tak, no ja nigdy nie mam informacji wcześniej, jakie kalendarze się pojawią, po prostu kupuję tak jak Wy, ale jak najszybciej, jak tylko mogłam, dzisiaj właśnie siadłam i nagrałam. Tutaj mamy bransoletkę oraz właśnie naszyjnik w komplecie, tak myślałam, że tak może się pojawić. I numer dziesiąty w środku, słuchajcie, wiecie czego mi tu brakuje? Pierścionków. Mówisz, masz. <laughs> I to nawet nie jeden, i to nawet zestawik, więc rewelacja. Pierścionki mamy, słuchajcie, tak. W kolorze złotym oczywiście. Jeden jest z kuleczką, a drugi taki po prostu zwykły, klasyczny, więc można sobie to nosić w zestawie bądź oddzielnie. Jedenastka tutaj bardzo dużo, bardzo okazale wygląda. Nawet nie wiem, czy nie najciekawsze okienko może tutaj się znajdować. Ale patrzcie, tutaj mamy, wiadomo, nie uciekły nam te produkty, ale na odwrót leżą drugą stroną, więc jest to dalej dla nas niespodzianka, co tu się trafi. I jest to naszyjnik z takim złotym paseczkiem, więc coś innego, coś ciekawego. Jak najbardziej jestem na tak. Numer dwanaście. W ogóle, czy Wam też tak szybko czas leci? Mi się wydaje, że ja dopiero co zaczęłam w tym roku serię z kalendarzy adwentowych, a tutaj już połowa listopada praktycznie zaraz będzie. Dobra, tutaj słuchajcie, jednak, jednak coś nam chyba uciekło. No dobrze, w jednym okienku po prostu nie będzie czegoś tam, bo tu widzicie, dwa produkty są. Nie wiem skąd to wyleciało, ale trudno. Obstawiam, że w dwunastce to jednak powinien być ten pierścionek, bo tak wielkościowo nam by to pasowało. Także mamy pierścionek z gwiazdeczką, bardzo ładny. W ogóle w sumie do moich pazurów tak pasuje. <laughs> Tutaj mam dużo gwiazdek, księżyców, także spoko. I lecimy tutaj z tym kolejnym okienkiem, które znalazłam i jest to naszyjnik z kółeczkiem, taki po prostu zwykły, klasyczny i to mi się podoba w tym kalendarzu adwentowym, że są jakieś, wiecie, takie wyświrowane, typu jak te kolczyki, ale coś takiego bardzo prostego również. Czy trzynastka będzie pechowa, czy szczęśliwa, to się zaraz okaże. Dobrze, nic tu nie uciekło. Bransoletka.
Właśnie do kompletu, do tego naszyjnika, który Wam przed chwilą pokazałam i od razu przejdźmy sobie do czternasteczki za jednym zamachem. To może jakiś pierścionek, co? Tak jest! <laughs> Wróżbita Paula dzisiaj po prostu. Więc jeśli chodzi o pierścionek, mamy tutaj takie cyrkonie. Spójrzcie, tak to wygląda z bliska. Fajnie to się przedstawia. I piętnasteczka też duża, duża. Sprawdzamy, co tu się znajduje. Chciałam ładnie otworzyć ten kalendarz adwentowy, ale ewidentnie dzisiaj ze mną nie współpracuje. I uwaga, w środku jest kuleczka złota, czyli po prostu taki oto naszyjniczek, taki bardzo krótki. Zobaczcie, hmm, a może i nie. Kurczę, teraz taką mam rozkminę, jak otwieram ten kalendarz adwentowy. Czy on nie jest jakiś taki powtórkowy? Czy nie było tych rzeczy wcześniej w tym poprzednim kalendarzu adwentowym? Czy to nie jest ten sam? Ja nie chciałam oglądać, wiecie, tego mojego poprzedniego odcinka, żeby nie mieć spoilerów w razie czego. I tutaj mamy znów podwójne pierścionki, takie, taka kropeczka i zwykły złoty. I okienko z numerem siedemnastym, również większe. No powiem Wam, że w wielu kalendarzach adwentowych jest tak, że mnóstwo tych kolczyków jest, ale chyba widzę w tym plus, ponieważ możemy mieć kilka par. Tak jak tutaj na przykład, czyli mamy złote kuleczki oraz takie cyrkonie jety. Spoko. osiemnaście. No ja tą biżuterią podzielę się z jakimiś moimi znajomymi, bo ja osobiście kolczyków nie noszę, ale jeżeli ktoś lubi, to tak jak Wam powiedziałam na początku, spoko opcja. I tutaj osiemnasteczka, która nam troszeczkę nie chce współpracować i mamy już do kompletu, bo był właśnie taki naszyjnik i jest i bransoletka. Numer dziewiętnaście, w ogóle dajcie znać, czy ok jest tutaj obraz, bo <laughs> jestem właśnie na wyjeździe, ale zabrałam ze sobą lampę, nagrywam tutaj na kanapie, najważniejsze, że jest mój przyrząd do otwierania i tutaj jest właśnie zaginione okienko, które gdzieś tam wcześniej nam się pojawiło, więc jedziemy z numerem dwudziestym, tak jak wiecie co, zobaczyłam, że te dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery to tam grubo, grubo się dzieje, więc mam nadzieję, że tam będzie coś naprawdę na maksa ciekawego. Dobrze, i tutaj już od razu widzimy, że są to kolczyki, ale kolczyki są bardzo, bardzo nietypowe, ponieważ mamy tutaj kuleczki, gwiazdeczki i przechodzimy właśnie do tego numeru dwadzieścia jeden. O, te dwa, te dwa bardzo bym chciała otworzyć od razu, ale dwadzieścia jeden to już od razu wiemy, że raczej nie inaczej pojawi nam się bransoletka, choć zdziwiłabym się, gdyby było coś innego. Póki co jeszcze tego nie widzimy i uwaga, jest bransoletka. Mamy tutaj dwie kuleczki, jedna oraz druga. A, to są te jety, cyrkonie, dobra, po prostu z drugiej strony patrzyłam. I numer dwadzieścia dwa, w środku znajduje się oczywiście biżuteria, <laughs> a co by innego, i są pierścioneczki.
Więc coś, co ja osobiście lubię najbardziej, choć dzisiaj akurat na filmie nie mam żadnego. W ogóle muszę moją biżuterię sobie odpalić, bo gdzieś tam ją pochowałam, a mam dużo fajnych właśnie złotych pierścionków. Także jest taki i z cyrkonią, i taki ze wzorem złoty. Dobrze. I te dwadzieścia trzy właśnie chyba będzie nawet ciekawszy niż dwadzieścia cztery, tak to mi wygląda. Zaraz się przekonamy. Uuu, tego to chyba jeszcze nie było w kalendarzach adwentowych. Takie wielkie kolczyki koła. Widzę właśnie, jak obserwuję dziewczyny, to wiele, wiele e, nosi coś takiego. Choć dla mnie, szczerze, by mi to przeszkadzało przy długich włosach. O ile takie, wiecie, wkręty, spoko, no to te długie to faktycznie mogłoby się coś plątać. Dobrze, i jedziemy z numerkiem dwadzieścia cztery. Sprawdźmy, co tutaj się znajduje. Jaką w ogóle lubicie biżuterię? Srebrną, złotą, czy właśnie taką w kolorze złotym albo w kolorze srebrnym? Bo wiem, że no nie każdy może, bo jakieś tam znieczulenie, <laughs> chciałam powiedzieć, uczulenie się pojawia. I tutaj mamy właśnie przepiękny naszyjnik. Spójrzcie. Gdzie tutaj jest? <laughs> Dobra, czyli po prostu zwykły naszyjnik. Myślałam, że tutaj jest na końcu taki dżecik oraz kolczyki, więc jest to zestaw. Dobra, wiedziałam, że ten naszyjnik musi być jakiś ładny, a nie taki zwykły. Po prostu on będzie przepięknie wyglądał na dekolcie, ponieważ ma tu taki zwisający e, sznureczek, na którym są zaczepione właśnie te dżeciki. Także spoko. Już mi się po prostu to podoba. I coś, na co czekacie najbardziej, oto wszystkie produkty, które znalazły się w tym kalendarzu adwentowym. Naprawdę sporo tej biżuterii. Jak widzicie, w niektórych okienkach właśnie było po dwie pary, czy to kolczyków, czy to właśnie na przykład pierścionków. Tak naprawdę bardzo rzadko pojawiały się jakieś pojedyncze.
Także kochani, moim zdaniem jest to e, najlepszy kalendarz adwentowy po pierwsze, jeżeli chodzi o biżuterię. Po drugie, jeżeli chodzi o tanie kalendarze adwentowe, naprawdę serdecznie Wam go polecam. No i jeżeli Wam się podoba, no to pytacie mnie też, kiedy jest najlepszy moment na zakup kalendarzy. Jeżeli coś jest fajnego, już teraz, bo wiecie, jak to jest, bardzo często te najlepsze po prostu szybko się wyprzedają, więc osobiście uważam, że jest bardzo fajny, ale czekajcie też na otwieranie tych kolejnych, bo uważam, że jeżeli chcecie coś mega świątecznego, już tutaj Wam mówię, świąteczna biżuteria to ten i tylko ten, to jest mój ulubieniec po prostu życia. Także zostawiam Wam linki do tych wszystkich trzech kalendarzy adwentowych, do mojego sweterka. No i zapraszam Was już jutro na kolejny odcinek z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Możecie mi napisać w komentarzu, na co czekacie, żeby pojawiło się na kanale. A kto obejrzał do końca i ma ochotę skomentować, zapraszam do napisania złotko. Zobaczymy, kto jeszcze nie wyłączył filmu. Buziaki, buźka. I do zobaczenia jutro. Pa, pa.